Dzień dobry. W dzisiejszym filmie zaprezentuję Państwu, jak wykonałem otwór pod nowy czop osi koła zębatego. Zapraszam. Jak widać, w tym miejscu czop jest złamany. Spory problem był z mocowaniem osi, ponieważ można chwycić ją tylko w tym miejscu przed zębnikiem. Całość wymagała podtrzymania z przodu, ponieważ koło było zwichrowane, a oś skrzywiona. Odpuszczenie osi przed wierceniem. Tutaj pierwsze próby, niestety wiertła, które miałem, okazały się zbyt tępe. Mam też inny rodzaj wierteł, no ale to wymaga przekonstruowania całego procesu, także tutaj udało mi się jedynie nawiercić otwór prowadzący. Coś takiego, taka podtrzymka z pręta mosiężnego. Siedzi ciasno w kołnierzu koła zębatego. No i tutaj centrowanie w górę i na boki. I jakoś to udało się wszystko ustawić centrycznie. No i w tej konfiguracji cały proces zakończył się sukcesem. Tak wygląda otwór. Jego średnica wynosi pół milimetra.